Popsik.
Nie no kurde.
<laughs>
Ej, patrz, Skibidi Toilet tu jest.
Co?
Patrz.
Bro, co to za emocje?
No. Ej, a widzowie zostawili lajka, czy nie?
Okej. Jest podejrzane. Bro, chill.
No ile... No, kurczę. Kurczę, ale... Kto to był?
O kur... 6, 7. No kurwa.
To jest.
Jakaś typiara, oni się teamują. Nie.
Ale widzę tam.
Nie, ona cię nie goni, chill. Ta typiara, która jest koło ciebie, ona się teamuje z nią. Ona jest tam gdzieś. Czekaj, gdzie ona tu poszła? Nie idź tam, nie idź tam.
Widzę tamtą typiarę.
Właśnie chyba tu idzie, ale nie wiem.
O kurde. Tam jest...
Gdzie ona jest?
Kurde, ona jest po. Tam jest... O kurde.
Co ty robisz? Ona kampi?
Nie!
Ona kampi?
Tampi, tak.
Dobra, dobra, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Bra, pen. Gdzie ona jest? Pokaż, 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 pokaż.
Tutaj. Tutaj.
Co za debil. <laughs> Ej, Kasty się poszło. Gimme, gimme, gimme.
No ja i Didi sama zrobiła.
Szybko, szybko, szybko. Gdzie ona poszła?
Ej, patrz!
Gdzie ona jest? Pokaż, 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 pokaż.
Tutaj.
Szybko, trzeba ją zajebać. Dobra, ona idzie z tej strony. Bro, co ona robi, kurde? Yo, what the hell?
Ej, patrz!
Mam tego autentycznie na serio, co ona odwala.
Już do mnie dołączył.
Dyn, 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 dyn.
Twój stary nosi okular, buty nie do pary i jest mały i usrany i wyruchany. <laughs>
O czym ty mówisz? <coughs> Nigger. O, dawaj tu. Szybko. No chodź tu, kurde. Co ty robisz? Oceń mój dance. Dawaj. Chodź tutaj. No kurde, gdzie ty idziesz? Chodź tutaj. Oceń, jak tańczę. Dyn, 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 dyn. Patrz to, patrz to, patrz to. Najlepszy taniec. Czekaj, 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 czekaj.
Juleczek.
Gdzie on jest? A tu? On zmienił skina?
No.
A zielony teraz jest, dobra.
Nie.
Pewnie zginę, ale dobra. Swoje życie.
Znak życia bytu.
Nie! No nie!
Co?
No mi się zesrało coś.
Masz tylko czwarcie.
Ej! Z kim gadasz?
A to wiem.
Ej, powiedz Patrykowi, czy mi coś dał.
Bro, znajdź tego obstranego mordera.
Kto jest?
Nie wiem. Idź tam, poszukaj mordercy.
Ja zabieram randomowe.
Ej, Patryk, a dzisiaj na evencie?
Julek jest! Wystawił nóż przed chwilą.
Tak.
Ta, ta.
Możesz lecieć na puścili?
Zamknij ryj.
Ej, Patryk, a leciał Skibidi Toilet? Na evencie? Leciał Skibidi Toilet na evencie? Co? Czyli nie leciał? Dlaczego?
O kurwa, kiedy zabił go.
No powiedziałam, że Julek jest.
Nie wiem, nie wiem.
Zgadnijcie, co zrobiłam, zgadnijcie, co zrobiłam.
Nie, ciało jest tutaj. Ona jest chyba mordercą.
Zadzwońcie na kamerkę.
Tak, tu jest morderca, widzisz?
Rozłączcie się, ja zadzwonię na kamerkę, no.
Gdzie ona kurwa poszła?
O kurde!
Suń dupę, suń dupę, suń dupę. Muszę ją zastrzelić. Gdzie ona kurwa jest? Tam jest?
To on jest?
Nie, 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 nie. Idź tam, idź tam, idź tam, dawaj.
Pomocy.
Zgiń. Nie idź, zgiń. No Suń się. Suń dupę.
Zrobiłam.
Myślę, że tam wyskoczysz, ja pidi. Goni mnie, ja pidi.
No i co tu?
No.
Zrobiłam, jeszcze zrobię sobie grzywkę.
Gdzie kurwa?
A Julek tu zginął.
Ale tutaj mi się zrobiło takie...
Bro, gdzie ona kurwa poszła? Gdzie ten kito psnął? Noż.
Dziękuję. Deadmau5.
Dobra, tam jest. Idę tu. Pewnie zginęła w dupę w tym. Suń dupę, Kidosiu. Kurwa. No chodź tu, no chodź, chodź pizda.
Ej!
No suń się, ty debilu!
Patrz, mam czarną brew.
No żeż debil zasrany.
Ale pasuje mi czy nie pasuje?
No czemu się zesrałeś, ty debilu?
Ej! Mogę coś powiedzieć Patrykowi?
No, a jak?
Ej!
Bo nie ma nawet takiej. Pasuje mi? Jeszcze. Ja zrobię grzywkę tak o dotąd. Na taką alternatywę. Wyślę ci, pokażę.
Co ty robisz? Bro! Chill. Ikon.
Co nie, no nie.
Ikonek, oh my gosh.
To ne kuj, komarza, twój stary si.
Bro, Julek do mnie, kurde.
Co Julek? Co Julek?
Aha.
Co Julek? Co Julek? Co Julek? Co napisał?
Wysłałam ci już.
Co napisał Julek? Co Julek napisał?
O kurwa.
Co Julek napisał?
Napisał mi, że rozmawiamy na prywatnym czacie. Bro, co ten morderca odpierda?
No na prywatnym. Bo nie widzę.
Znaczy nie, on napisał mi na prywatnym, że ten. Gdzie on kurde jest? Czekaj, muszę go znowu zaprosić do znaj. Nie, no chłop mnie zablokował, ja pierdolę.
No to patrz na to.
Gdzie on kurwa poszedł? A, bo ty jest... Co wy robicie razem w kiblu, kurde? <laughs> Gdzie wy, w którym kiblu jesteście? W tym drugim, dobra, się... O, skurwysyn, o skurwysyn.
Patrz! Patrz! Patrz!
Zabije mnie, debil! Oh my gosh, oh my gosh! O! Kurwa, zabił mnie.
Patrz!
Co wy robicie? <laughs> Jo, jo, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź.
Patrz!
<laughs> Oh my gosh! <laughs> What the heck? Usiądź na nim. <laughs> Czemu wy jesteście razem w kiblu? Wy, że tylko wy zostaliście. Patrz, co robi. Nawet kurwa do lodówki poszedł zajrzeć. Julek jest szeryfem.
Zabił.
Cześć.
Co ty piszesz? Co ty piszesz?
Że tylko wy zostaliście.
Jezus Maria, co za morda. <laughs> Ja pierdolę. Co on robi z tym typem?
What the fuck?
O kurde, oh my gosh. Czekaj, zapraszam. Xita.
Julka?
Bro, Julek z nami gra przecież.
No to weź zaproś go. Co?
Xita zapraszam. To typiarę, która z nami gra, nie pamiętasz, kurwa?
Ej, dawaj tam, tu.
Brej, brej, patapin. No nie.
No dawaj, nie. Nie gram z tobą.
Co wy chcecie w tym kiblu robić znowu?
No chodź tam.
Tak już przegłosowaliście, ale dobra. Nigger, nigger, nigger. Nigger, nigger, nigger. No spamię, kurde, do niej.
<laughs> Z kim chcemy się poruszyć?
Jo, jakim cudem? Pewnie zginęła w dupę z tym.
No chleb.
Dobra, idźcie do kibla, idźcie do kibla, ja sobie poczekam.
No ja idę na dół.
Ej, chodź na górę, pokażę ci kryjówkę zajebistą.
A ja jestem na górze, jakbyś nie wiedziała.
No to chodź. Tutaj.
Kurde.
Nikt mnie nie zobaczy.
Julek morderca. Chodź do łazienki.
Ej, dosłownie nikt mnie nie widzi? Jeł, co jest? Bro, co ten typ odpierdol? Zapraszam jeszcze raz. <laughs> Co wy robicie? <laughs> Ja pierdolę. Dobra, idę do was.
Co napisał? Co napisał? Co napisał?
Nie wiem. Nie las ze mną.
Co?
Nie las za mną. A nie, nie łaź za mną, żebyś za nim nie chodził.
A, okej.
Napisz nie.
Chyba musiał iść do swojej siostry, żeby to napisał. On nie umie pisać, naprawdę. W szkole nawet nie napisał swojego imienia dosłownie.
Bro, ty, tymczasem ty.
Co umiem imię?
Ty piszesz N do góry nogami.
Ja też nie.
Mhm.
Się uczyłem w szkole.
Bro, kto jest tym jebanym mordercą?
No Julek jest. Obiecujecie. No Julek się bardzo dziwnie zachowuje.
Mhm.
Mhm.
Akurat to by on zabijał od razu.
Słyszysz ten morderstwo. To jest...
Nie wiem, strzelam po prostu, żeby to nie obsrany morderca się obudził.
To ja.
Tak, na 100%.
No Julek!
Który z was jest mordercą? Pytanie.
Julek jest na pewno mordercą.
Gadać tyle.
Jak nie, to ja biorę broń. Ty zabijesz kogoś, na przykład, a ja biorę broń. Julka zastrzelę.
Nie. Dobra, strzelam w tego typa.
Dobra. <laughs> Jaki bibi.
Albo tego zielonego.
No dobra.
Albo nie wiem kogo. O, dobra, strzelam tego.
Tamtego typa.
Kurwa. Idź tego różowego zastrzel. Tego. Szybko zastrzel go, bo mało czasu zostało. Co ty robisz? Tego różowego.
No wiem.
No i czas się skończył, ty debilu.
Nie skończył się.
Skończył, patrz. Widzisz?
Dopiero teraz.
No miałeś go zastrzelić, a nie.
No zobaczymy, czy kto był.
Julek był.
No Julek był. No mówiłem, że Julek jest podejrzany.
Bro, co za kidas. Chodź tu. Dobra.
Julek, Julek, Julek. Ej, żadnych spoilerek nie było. Jest 22:31. What the fuck?
No i co z tego?
To typy mają jaja, czy co?
No jeszcze mają godzinę.
Czemu?
No bo kurwa Sylwester. Nowy rok jest.
Nie, ale musisz zabić szeryfa 1 na 1, dobra?
Nie, bo mnie zastrzelisz.
No nie zastrzelę cię, kurwa!
Nie, w ogóle.
W ogóle.
W ogóle.
W ogóle.
Nie.
No a.
Idę się zabić jako pierwszy.
To sobie zabij. O kurde, daj mi to. Daj mi to, proszę.
Oh my gosh, jestem kamperem.
Nie zastrzelę cię.
No chodź się
No nie. No. Nie wiedziałam, co to było.
Spoko.